Dobra, jestem.
Niebieski czyste. Niebieski.
Pociągnijmy do tych krzaczków przed nami.
Czyste.
Przejął.
Klim, weź A T i dołącz do nich. Nie stójcie tak na ścianie, podbiec punktem do tych murków.
W... Y, Warpig, tutaj Mike, ustaw się za budynkiem, za tym podwórkiem. W sensie na drodze, ale na wysokości tych, tych podwórek. O, wykorzystaj sobie mur jako osłonę.
Mustang?
Tak?
Idziemy.
Czerwony nadgoń.
Tak, tak, gonimy. Dociągamy, z tej strony mamy dość łyso, to może do następnych drzew już.
Odmawiam.
Przyjął. Dobra, panowie.
Jak trzeba, to przyklepicie.
Na cyce.
Roman dołącza.
Klim?
Czerwoni, jak pole przed wami?
Wydaje się być czysto, nie widzimy żadnych kontaktów. Mamy jeszcze jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów do najbliższych drzew.
No niestety. Dobra, niebiescy idziemy. Prawą. A czerwony trzymasz na razie pozycję, niebiescy rozsunąć się w linię.
Przyjął. Kto to dołączył? Klim?
Roman.
Aha, Roman, dobra, podlufowy. Świetnie. Przyda się.
Piechota czy Warpik może podjechać do linii murków?
A podjedź na wysokość czerwonego.
Przyjął.
Eee, czerwony, przeskakuj do drzew.
Przyjął, wykonuję. Idziemy, panowie.
Truchtem. Uwaga, bo wydaje mi się, że mamy coś przed nami. To mogą być tylko zabudowania, może być coś więcej.
Potwierdzam, widzę zabudowania.
John, tu do kamienia czy do murków dalej?
Dobra, podejdźmy trochę dalej, żebyśmy złapali jakieś pole ostrzału, cokolwiek.
Powtórz.
Złe i tak nic. Dobra, tyle wystarczy, bo się wysuwamy przy niebieskich.
Już nic.
Dobra.
Dobra, czerwoni, tyle wystarczy, łapiemy drzewka.
Niebiescy do murków. Czerwony, widzisz coś w zabudowaniach?
Mm, tu, <laughs> tu Maćko czerwony. Yy, daleko na zabudowaniach widzę wsadzoną deskę.
Przyjął, no to to jest jeszcze daleko.
pięćset metrów obok niej stoi, nie wiem, koleś jakiś mało ma karabin.
Y.
Przyjął, nas interesuje ten kompleks blisko przed nami. Potwierdzam, widzę tą deszkę, widzę tam tą barykadę.
Tak, w budynku z deszką jest jeszcze jeden koleś, a blisko... Na razie prowadzimy obserwację, że coś się uda zauważyć za chwilę.
Azymut sto czterdzieści, widzę uzbrojonego przeciwnika. Widzę jakiś, jakiegoś człowieka, azymut sto czterdzieści.
Przyjął. Wygląda na to, że są chyba dwa K M, jeden na dachu, a drugi na pozycji gruntu. Na wysokości gruntu. Czerwony,
Zgłaszam.
przeskocz do następnych drzewek, na sam początek tamtych drzew.
Przyjął, wykonuję. Idziemy, panowie, dalej. Tylko nie zbijać się, bo jak nas te deszki zmaczają, zmacają.
Warpik siedemdziesiąt metrów do przodu.
Przyjąłem.
Czerwony, rozstaw się, osłaniaj. A niebiescy podchodzą do najbliższego bu-, do najbliższych zabudowań.
Przyjął. Dobra, panowie, łapę drzewka i na budynki azymuty.
Tych dalszych nie widać, tylko te na blisko możemy kryć.
Szotu, przestań tak tam kurwa tańczyć przed tymi drzwiami. Niebiescy na róg budynku, zapierdalać.
Niebieski tu, czerwony, średnio widać, możemy cię kryć tylko na najbliższą odległość.
Przyjął. Szotu, za chwilę sam ci sprzedam kulkę, jak nie przestaniesz tańczyć.
O, o co ci chodzi, kurwa?
Na drzwi.
Piechota tu Warpik, widzę K M zamontowany na dachu. Jest na celowniku.
Potwierdzam, jak tylko spróbuję się obrócić, to tam e, to, to go rozpierdalasz. Niebiescy zabezpieczyć zabudowania bez fleszy.
Dobra, panowie, skupcie się bardziej tam na lewo obserwowaniu, na dalszej części. Nie ma co patrzeć na budynki, do których oni już weszli.
Na wzgórza proponuję. Mam, mamy kontakty.
Tutaj niebieski kompleks jest y, czysty.
Gdzie, gdzie?
Widzisz? Na wzgórzu.
Przyjął.
Paluchem.
Czerwoni, ruszajcie drzewkami do przodu. E, Warpik, zdejmij ten K M.
Mustang bliżej do mnie.
Warpik, możesz wyeliminować wszystkie cele,
Widzę, widzę.
Oj.
jakie widzisz. Warpik, wstrzymaj ogień.
Warpik, mamy kontakty na wzgórzu na dwieście.
Warpik, wstrzymaj ogień. Niebiescy jesteście cali? Dobra. E, uwaga, wstrzymać ogień.
Kontakty na wzgórzu na dwieście.
Powiedziałem wstrzymać ogień.
Przyjęto.
Przestań strzelać.
Dobra, potwierdzam, wyeliminowani. Warpik, zgłoś.
Warpik zgłasza.
Uh, Warpik, uważaj, tam są nasi snajperzy na tym wzgórzu, więc jak cię proszę, strzelaj tylko jak masz pewny, jak masz potwierdzone, że to przeciwnik, że to przeciwnik, okej?
Byłem pewien, widziałem kałacha ze szmatą na głowie, więc otworzyłem ogień.
Deteszka pierwszych... De, deteszka na budynku, ta pierwsza widzi nas już.
Dobra, Warpik, jak trzeba skrócić dystans, proszę nie strzelaj nad budynkami, w których je, jest jedna z drużyn i odstrzel tą deszkę na budynku. Możesz wyrównać, możesz wyrównać z drużynami tam na wysokości zabudowań.
Ale ten K M jest kurwa zajebisty.
No nie?
Jeszcze z tym ekranem, kurwa, jak to kosi.
Kosiarka. <laughs>
Co prawda zużycie amunicji jest trochę duże, ale
Warpik, yy, K M na budynku dalej aktywny. Popraw mu jeszcze parę...
Wi- wiem, ale schował się za drzewami, a wolę nie strzelać po gałęziach.
Dobra. Słuchaj, jak podjedziesz na wysokość drzwi, w których siedzę... Warpik, skróć jeszcze, skróć jeszcze.
Tak?
Tak?
Sugerowałbym się tam ruszyć bliżej do tych...
Pięknie. Słuchaj, spróbuj zdmuchnąć cały tamten w ogóle... ten.
Powtórz, bo mi tutaj gadają na radio i strzela.
Mm, całe tamto patio, kurwa, przy którym jest, siedzi ten K M.
Tu do tych murków bliżej będzie się padało ruszyć.
Jak chcesz, to wyjeb tam stowa. Wyjeb tam stowa amunicji, szkoda.
Ale jebło.
Ej, szkoda amunicji za sto pięćdziesiąt dolarów nabój, to walnijmy rakietą za dwadzieścia tysięcy, nie?
Dobra robota. Niebiescy ruszacie pod następne podwórko.
Chyba za dwieście.
Czerwoni, gdzie jesteście?
Jesteśmy na początku drzew po lewej stronie.
Strasznie do tyłu, dołączcie.
Przyjął, wykonuję.
Patrzcie na te wzgórza po lewo, po prawo, żeby wam nas nie zaskoczyli.
Znowu niewiele widać.
No nie ma co się przejmować tutaj, w razie czego możemy się raz, dwa schować w tych drzewach. A oni taką by dostali kontrę od y, wozu, żeby się posrali.
Nie, te wzgórza na lewo chyba niebiescy lepiej będą widzieć.
Okej, panowie, podchodzimy na początek drzewek i tam już się na razie zatrzymujemy.
Czerwony?
Zgłaszam.
Wejdź na pagórek na twoim azymucie sto dziesięć, sto dwadzieścia mniej więcej.
Przyjął, wykonuję. Panowie, idziemy na lewo.
Łącznik jeszcze.
Tam?
Na lewo.
Skróć na wysokość niebieskiego.
Tak.
Niebiescy przy budynku.
Dobra, tam do tamtych skał.
Albo mi się wydaje, albo mamy coś na lewo.
Czy co mamy? Powtórz.
Zabudowania czyste.
Przyjął.
Nie, dobra. Nieważne. Wydawało mi się, że mamy kontakt na lewo.
Dobra, Shadow, w razie czego umiesz pokazywać paluchem.
Kontakty w sklepie. Azymut sto dziesięć mniej więcej.
Wchodzić na górę?
A nie, to Roman był. E, dobra, nieważne.
Warpik, stój, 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 bo włazisz już w zasięg er pe gie ów.
Mamy wchodzić na samą górę?
Tak, idziemy do, do skały i sadu.
A tam to rozumiem przed nami.
E, słuchaj, Warpig, na prawo od tego miejsca, w które strzela... Ej, czołg, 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 czołg! Czołg w zabudowaniach.
Czołg wroga!
Co kurwa czołg?
Warpig, czołg za tym znakiem jest ustawiony.
Dobra, niebiescy, czerwony jest nad tobą.
Piękne trafienie.
Masz komuś odpocząć?
Przy tym czołgu na wysokości tamtych zabudowań był chyba ustawiony jeszcze jeden K M.
Dobra, powolutku.
Poza tym mieliśmy jeszcze kontakty z piechotą w budynkach na lewo od pierwszego miejsca, które ostrzelaliście z tej pozycji.
Czołg obraca się w naszą stronę.
Mam kontakt.
Popraw czołgowi.
Czekaj, nie, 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 bo nas czołg może zobaczyć.
Popraw Czerwony, szykuj rurę.
Przyjął, wykonuję. Reszta, reszta czerwonych chować dupy, żeby nam nie ściągać tutaj uwagi. I czyści tył, czyści tył, bo będę mógł odpalać.
No.
Wal.
No kurde.
Dobra, gdzie jest, gdzie, gdzie jest ten czołg?
Za tym znakiem miał być.
Wygląda na to, że jednak nie wyjechał do nas, miał być na wysokości miasteczka. Znaczy inaczej. A na wysokości meczetu w miasteczku.
Jechał w naszym kierunku.
Nie widzimy go jest za, za wzgórzem.
To gdzie on teraz jest?
Chyba za wzniesieniem.
Odmawiam, nie widzę meczetu.
Widzę kontakty w zabudowaniach.
Meczet jest przy skrzyżowaniu, tylko nie ma wieży.
Potwierdzam, widzę kontakty w meczecie.
Widzi ktoś tutaj meczet stąd, panowie?
Niebiescy, niebiescy wyskoczyć z zabudowani do przodu do murku.
Czołgu nie widzę.
Czerwony, jeśli widzisz jakieś cele, to eliminuj.
Dobra, czerwoni otwierać.
Piechota czołg schował się w zabudowaniach po lewej stronie drogi. Jak się wychyli, dostanie piguły.
Mam widok na czołg, będę odpalał.
Potwierdzam, czołg jest w zabudowaniach trafiony.
Jest
Wciąż aktywny, trzeba mu poprawić.
Pierwszy pocisk za krótko, poprawiam.
Obraca się do was, obraca się do was, chowaj się.
Masz go?
Uwaga.
Skąd to bije? A, widzę trzy czołg.
Kontakt na balkonie.
Gdzie, gdzie? Shadow, schowaj się, bo...
Dobra, chyba No on jest
To już nie, nie widzi tylko przez ten.
Mustang?
Mogę jeszcze Strzelę w niego rakietę.
Mustang dostał.